Jesteśmy świeżo po zakończeniu zawodów Robinson Super Cup w Elblągu, osiemnastego czerwiec. Rozmawiamy ze zwycięzcą, świeżo zwycięzcą, z Mariuszem Wtulichem. Powiedz coś o łowieniu, no. Jak było, bo bardzo ciekawe, prawda?
No, zawody, zawody były bardzo ciekawe. Pierwsza godzina, pierwsza godzina w zasadzie nie było ryb.
Jak nie na kanale elbląskim.
Jak i na kanale elbląskim. Podobne w pierwszej godzinie ryby, te, które dziś odławiałem, to delikatną smużącą zanętą, pojedyncze leszczyki.
Pojedyncze. Chyba delikatnie trzeba było je łowić, prawda?
Półtorej grama, dwa gramy.
Jakiś haczyk mały, nie?
Haczyk szesnastka, redline, yy, drenana, dwie ochotki, tak.
Jakieś pojedyncze ochot, dwie ochotki. I...
A skończyło się na bacie bombką czterogramową, przegruntowany zestaw.
Czyli końcówka była bardzo dobra, prawda?
Tak, bardzo duże trąbki.
Jako pierwsze praktycznie właśnie zwabiłeś te rybki do siebie. Powiedz, jak, jak to się robi, no?
No, udało się jakoś je zwabić ze środka sektora, jest to bardzo, jest, jest to miłe. No, delikatną, smużącą zanętą.
sześć i pół kilo musimy powiedzieć, prawda?
sześć i pół kilo, tak, tak.
sześć i pół kilo.
Zanęta glina, lorpio, ciężka rzeczna, plus do tego desome górka, tego, gienka, żółta. No, także tak to wyglądało. Z delikatną ilością jokersa.
Drugi w sektorze, kto tam będzie miał, nie wiesz? U ciebie?
Yy, drugi chyba Migdalski pięć trzysta, razem z Kryckiewiczem też pięć trzysta.
pięć trzysta. Hmm. Czyli ciężko było, ale, ale się udało.
Ciężko było, ale się udało.
Ciężka praca, tak?
Ciężka praca.
No dobra.
Wlazły.
Wlazły. A może jakieś, powiesz, jakieś te tajniki dla, dla, dla kanału, e, czy na rzekę Elbląg, dla, dla tych, którzy tutaj chcieliby pierwszy raz może przyjechać, bo to jest dość specyficzne łowisko, prawda?
Tajniki, nie ma tajników. Dla kanałowiczów. No najważniejsze. No, no zależy jak, jak, jaki jest rybostan. Jeżeli ryby jest dużo, tak jak jest generalnie na wiosnę, to najważniejsze jest łowienie w tempo.
Szybkie łowienie, skuteczne.
Szybkie łowienie, tu też było szybkie łowienie. Natomiast trochę po pierwsze dwie godziny trzeba było trochę tam, trochę, trochę, trochę zakombinować. Ale generalnie to jest szybkie łowienie.
Zazwyczaj szybkie łowienie, ewentualnie dostosowanie się jakieś szybkie do, do danych warunków, nie?
Tak. Pasowanie się, wpasowanie się w rybę.
Bo nie zawsze to jest taka rzeź właśnie, tak jak pokazały dzisiaj pierwsze dwie godziny.
Tak, no jeżeli zacząłem, dokładnie. Osiemnastką drenanem zacząłem haczykiem, a skończyłem na Trabuco czternastkę na czterysta dziesięć, nie?
No. Już potem bez różnicy to się nakładało na haczyk cały i było dobrze.
Trzy, cztery dzikuny, tak. Tak, także tak to wyglądało.
No dobrze, to dziękujemy i poz- pozdrawiamy.
Dziękuję, pozdrowienia z Gdańska.
Mamy Cię.
Macie mnie?
Rozmawiamy z prawdopodobnym zwycięzcą z sektora A.
A.
Pierwsze lub drugie miejsce Marka, to jeszcze nieoficjalne wyniki. I co, Marek? Kanał własny potrafi zaskoczyć, można powiedzieć.
Tak, dzisiaj bardzo zaskoczył. Dwie godziny bez, praktycznie bez, bez ryby i dopiero rzeźbienie, a dopiero potem się rozruszała.
Rzeźbienie.
Czy te opady tutaj?
Czym myślisz, to może być spowodowane takie, że tych ryb nie ma?
Ciepłą wodą z Drużna.
Tak, czyli spływająca woda nagrzana z dróżna, ona pobudza.
Tak. Tak, tak, bardzo, tak. Nie, nie, właśnie nie pobudza.
Nie pobudza, odwrotnie.
Nie pobudza, właśnie odwrotnie zrobiła, bo zrobiła przyduchę przy dnie. Bo było widać, że ta ryba po prostu nie chciała podejść do dna. Jak coś brało, to brało z opadu albo z jakiegoś tam lekkiego, lekkiego podniesienia.
No i co, ten deszcz, myśli, spowodował to, że one zaczęły tak pobierać?
Tak.
No bo to ewidentnie było widać, jak idą z dołu rzeki w górę.
Tak, i zaczę, zaczęła się, zaczęła się woda natleniać i w tym momencie, i w tym momencie zaczęła ryba reagować na, na cokolwiek, nie? Także na, praktycznie na wszystko.
Na wszystko praktycznie.
Już nie trzeba było ochotki, tylko można było pinkę, pinkę założyć i można było zasuwać jak, jak głupi, nie?
Kwestia, kwestia łowienia szybkiego. A jak zestaw twój był zbudowany później, jak już one dobrze gryzły?
Dwa gramy z obciążeniem skupionym przy samym przyponie, dwudziestocentymetrowy przypon i
Krótki przypon. A haczyk wielkość i co na haczyk?
szesnastka, trzy pinki.
Trzy pinki. Po, pobierały pięknie.
Tak, zasysały także, że aż miło.
No aż miło. No dobra, to dziękujemy.
Proszę cię bardzo, kolego.
Kończyliśmy tą nierówną walkę z tym deszczem. Poproszę Marka o odczytanie wyniku.
Kochani, pomimo niesprzyjającej pogody, niewspółpracujących ryb, zwycięzcą dzisiejszego dnia jest nasz miły, sympatyczny kolega Sztulik Mariusz.
Brawo, Manio.
Trener. Jedziemy dalej.
No co, ciebie mam czytać?
Brawo! Jesteś drugi?
Głupio.
Ale przynajmniej jesteś gościnny.
Go, no, jestem gościnny.
O.
Ja dr...
Drugie miejsce pan Marek Zajączkowski.
O,
Brawo, Marek!
O.
Będziesz pilnował. Tylko nie pójdź z tym.
A do zdjęcia to co?
Co? Trzecie miejsce. He, ex aequo. Będziemy losować.
Tak, będziemy losować.
Migdalski Dariusz i Życzkiewicz Krzysztof.
Akcie.
Tylko żeby dobrze wyszło.
Ja film kręcę i potem coś ściągnę z filmu. Dobrze jest.
Już kolega sekretarz przynajmniej pisze tak, że czytelny jest.
Tak, a ile mnie to kosztowało?